And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling on the heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was
Nie wiem, czy Wy jesteście na to gotowi, ale ja mam już Christmas! <laughs> Moja kuzynka mówiła, że nie używa tych dwóch pomadek i żebym sobie wzięła. Więc jedna jest Max Factor, pojęcia nie mam, jaki to jest numerek, bo chyba, że tu gdzieś jest? Nie, nie ma. Może jedynka? Czy to są numerki? Kurczę, nie wiem. W każdym razie zaraz zobaczymy na ustach to z Max Factor i druga jest z Rola, z L'Oreal, nie, z Maybelline to jest. Ja mam tą samą, tylko inny kolorek, a to jest kolorek sześćdziesiąt pięć. Zaraz zobaczymy. Ta z Max Factor, bardzo ładna. Taka mega naturalna, bardzo fajna. Ale jest normalnie jak mój kolor ust. Bardzo ładna, podoba mi się. Teraz zobaczymy drugą. To jest bardziej w brąz wpada. Już bardziej ją widać, jeszcze nie, wystyg-, nie zasła. Mm, a tą drugą możecie zobaczyć w sumie w moim poprzednim vlogmasie na koncercie, bo ja ją miałam. Teraz sobie przypominam. Mm, tą z Maybelline, ten numerek sześćdziesiąt pięć, ja ją miałam na koncercie. Także tam widać bardziej, bo teraz tamta trochę mi została z Maybelline, ale i tak no widać efekt. Także jak szukacie jakiegoś nude, a macie te usta takie mm, w kolorze bardziej, nie takie blade, mm, no to będzie ładnie wyglądać i trochę na ciemniejszą, co nie? Bardzo mi się podoba, bardzo ładne. Mhm, fajne. Dobra, ja e, śmigam teraz robić ciasto na pierniczki i będziemy z Milanem robić pierniczki, takie ciasteczka w sumie bardziej, mm, ale z tych foremek pierniczkowych. I mam nadzieję, że fajnie nam to wyjdzie, będziemy dekorować, a jutro jest Mikołaj, także dla Mikołaja muszą być na jutro ciasteczka gotowe. Także idziemy zaraz to wszystko robić. Yy, ja zrobię ciasto, a my później będziemy sobie kulać, wycinać mm, z tych foremek i będzie fajna zabawa. A później robimy obiadek i leniuchujemy.
Jeżeli byście chcieli mnie zapytać o przepis, to nie mam zielonego pojęcia, <laughs> wzięłam go z internetu. A ogólnie to chodzi mi tutaj o kruszone ciasteczka, bo to będą ciasteczka kruche. Z tym, że mm, ja mam, znaczy się miałam, ja mam taką przyprawę do pierniczków i ona jest z Lidla, więc ja po prostu do tego kruchego ciasta, jak już go wyrobię, to dodam do niego tą przyprawę i wtedy one będą świąteczne. <laughs> Taki jest przynajmniej zamiar. Więc potrzebne nam jest to, potrzebne nam jest masło, które sobie już wcześniej wyciągnęłam, więc masło. Mm, potrzebny nam jest na pewno imbir, bo na pewno jest za mało w tych, tych, a one mają fajnie smakować. Potrzebny też jest nam cynamon, tu na pewno też będzie go za mało. I kurkuma, żeby miały też fajny kolor. Potrzebne nam jest też trochę kakao do tych kruchych ciasteczek. Potrzebny nam jest na pewno proszek do pieczenia. Mm, cukier też na pewno nam potrzebny. Dwa jajka, bo ja będę robić trochę inaczej, więc dwa jajka. Dobra, bo będę robiła z pół kostki masła, po prostu z pół porcji kruchego ciasta, które normalnie robię kruche ciasto, to z pół porcji będę to robiła. Eee, co ja chciałam? Dwa jajka. Mm, aha, i cukier. Eee, z miksera, moi drodzy, bo ja nie lubię robić tego ciasta tak w rękach, więc z miksera biorę te takie zawijaski i to fajnie wtedy się zrobi, bez problemu. Eee, bierzemy sobie miskę. Jakoś to wyciągnę. O. Dobra. To jednak nie jest takie proste, bo ja mam tutaj tyle rzeczy w tej szafce. Ale dobra, weźmiemy sobie przeźroczystą michę. Dobra. Dajemy. Dobra, jeszcze potrzebna nam jest mąka. I teraz ja, tak jak mówię, ja będę robiła wszystko na oko. Nic nie mam tu, nie wiem jak wyliczone. Także na oko będę wszystko robić. A mamy takie ozdoby i one są z Pepco. I kosztowały dyszkę chyba tak, dokładnie dziesięć złotych. Fajnie, bo są, patrzcie, moja ręka, są duże, bo jak są takie małe i te ciasteczka się skurzą, są takie malutkie. Więc ja chciałam takie większe, więc super. I teraz tak, ja sobie tutaj wsypię, yy, normalnie są dwie szklanki, to ja sobie wsypię sześć, bo sześć takich moich miarek, yy, takich to jest jedna szklanka, więc ja sobie wsypię tutaj jedną szklankę, trzy, cztery i pięć i sześć. Dobra, już zrobimy siedem. No będzie. Dobra, Mąkę chowamy. Ja mam wszystko w takich pojemnikach. W poprzednim domu te pojemniki po prostu miałam poustawiane na zewnątrz, a teraz wszystko jest w szufladach, bo inaczej bym zwariowała. To są ciasteczka, więc muszą być słodziutkie, więc damy sobie, normalnie daję szklankę, to jest sześć, a ja tu dam trzy. Dobra, trzy. Oczywiście miód musi być też, to niby są kruszone ciasteczka takie kruche, ale ten miód jednak oh, nada nam takiej fajności tutaj. Więc łyżkę miodu też damy. Haha. Dobra. Mm. To mi się klei. Dobra. Mm. To mi się klei wszystko. Kurkumę oczywiście ja to daję, moi drodzy, na oko te przyprawy tutaj. Także nie patrzcie na to, ja naprawdę to wszystko daję na oczko. Cynamon. Po prostu dosypuję, bo wiem, że w tych takich przyprawach gotowych nie ma tyle tych przypraw tak naprawdę. Więc ja chcę to po prostu tylko dosypać, żeby było więcej. Bo tutaj jakie mamy? Cynamon, anyż gwieździsty, goździki, anyż, muszkatołowiec korzenny, kolendra, imbir, gałka muszkatołowa, kardamon, mąka pszenna, cukier. Więc no to nie jest aż takie pachnące, szczerze Wam powiem. Dam tą przyprawę, dam ją całą, ale to nie jest aż tak pachnące, jak ja bym chciała, jak ja oczekuję, żeby było. Więc wszystkiego trzeba trochę dosypać. Dobra. Proszek do pieczenia normalnie dajemy dwie łyżeczki, więc tu myślę, że jedna łyżka taka solidna nam wystarczy. Damy kakao, ale kakao ja daję naprawdę tylko... Mm. No, muszę nową łyżkę. Mi się wszystko przyklei do niej. Trochę miodu. Kakao ja naprawdę daję, moi drodzy, to jest tylko do koloru. Pamiętajcie też, że kakao stwardnia nam ciasto, żeby będzie twardsze. Więc ja daję tyle gdzieś tylko, żeby zrobił się kolor taki ciemniejszy tych ciasteczek. I to tyle. Niczego więcej to kakao nam tu potrzebne nie jest. Dobra, chowamy. Kakao chowamy, cukier chowamy, miód chowamy. I teraz wbijamy sobie dwa jajeczka, ale tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie żółtko. Yy, gdzie damy białko? No właśnie, gdzie dam białko? Tu mi się przyda szklanka. Mm, dobra. Białko sobie damy. Wow, no fuck. Przepraszam, ale wiedziałam, że tak mi się stanie. Łyżka mi potrzebna. <laughs> Wiedziałam, że się tak stanie. Patrzcie, normalnie mi wpadło. Wyślizgnęło mi się, ale ja będę cwańsza i już sobie wrzucę.
Ha. Ha. Już mam dwa. Yeah. Dobra, białko mi zostało. Zupełnie wystarczy spokojnie. Teraz dajemy do tego masełko. Masła dajemy, tak jak mówiłam Wam wcześniej, masła dajemy sobie pół kostki. Więcej nie dajemy, bo więcej nam niepotrzebne. Więc pół kostki tego masła. Ciut, ciut. I oczywiście możecie je sobie trochę tak pokroić, co nie wiadomo. Ja już sobie wyciągnęłam rano to masło, żeby mi się takie fajne zrobiło. Możecie sobie pokroić w takie kostki. Się lepiej będzie tak rozwalało w sumie. Dobra, ja sobie zostawię, bo czasami jeszcze sprawdzam w trakcie wyrabiania, czy faktycznie tego masła jeszcze trochę nie trzeba. Wyciągamy sobie mikser. Jak ktoś ma robota kuchennego, to oczywiście robi w robocie kuchennym. Jak ktoś ma Thermomix, to robi przepis Thermomixa. Tam najlepiej w sumie te pierniczki Wam wyjdą. Dobra, wciskamy i jedziemy. Zobaczymy, jak nam to ładnie tutaj wszystko się... Nam się nie wyrobi to mm, ciasto tak całkowicie tym mikserem, ale przynajmniej nie macie tak uklejonych rąk od tego jajka, mm, od tego masła. Więc jak już wyrobi się tak całkiem, że się ładnie połączy, to później musicie sobie ręką tak ładnie już ukulać, żeby Wam wyszło gładkie. Podsypujecie mąką i bierzecie po kawałku, rozwałkowujecie na, nie wiem, tam trzy milimetry i robicie ciasteczka. Także to do dzieła. <laughs> Powiem Wam, że bardzo fajne są te foremki z Pepco. Tu mają gumę, żebyście sobie no nie pocięli rąk. A tu są takie bardzo fajne, powiem Wam. No, tylko boję się, żebym sobie nie pocięła kurczę stołu. I chyba przyniosę to na stół drewniany. Wszystko. Tą całą zabawę.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, all is not you. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the Fairies of December. You can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. And I
Zamówiłam drwala i zaraz go zobaczymy. Mmm, jasne, gramy test. Zobaczymy, czy taki dobry jak zawsze. Czy drwal jest taki dobry? Jeszcze nie jadłam w tym roku. Jest ten ser słynny. Bacon. Bardzo ładnie pachnie. To na pewno. Uwaga. Nie lubię jeść takich rzeczy na wizji. Ten ser robi robotę. Także.